No, będziemy nagrywać, tak?
Mhm.
Już leci. Gotowa?
Gotowy? Gotowa. <laughs>
Czegoś nie ma w szkolnym programie, zapomniano o tym w pośpiechu, a tu chodzi o ważną sprawę, o tabliczkę mnożenia uśmiechu. Sprawę trzeba załatwić od ręki, bo widzimy na każdej ulicy, że ponurych mamy zbyt wielu, a uśmiechu jest ciągle deficyt. Więc prosimy was o uśmiech, bo uśmiech jest potrzebny, jak kwiatom promień słońca, jak ptakom lot podniebny. Potrzebny jest wam uśmiech przez bardzo duże U, od rana do wieczora, jak również w czasie snu. Piosenka wie najlepiej, piosenka dobrze wie, że gdzie uśmiechu nie ma, tam gorzej jest niż źle, więc uśmiech trzeba mnożyć, tam gdzie się tylko da. To proste jest i łatwe jak dwa razy dwa. To proste jest i łatwe jak dwa razy dwa. To proste jest i łatwe jest.
Woo!
Woo!